Cześć wszystkim i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, w którym pokażę wam kilka drobnych zmian, które pojawiły się w ostatnim D L C w G T A pięć. Od premiery D L C minął już tydzień i te większe nowości już raczej kojarzycie, ale pojawiło się też dużo drobnostek, które łatwo przegapić i pomyślałem, że nagram dla was taki odcinek, w którym pokażę wam wszystkie te rzeczy. Dodatkowo w opisie i przypiętym komentarzu pod tym filmem zostawiam wam link do playlisty, na której znajdują się wszystkie filmy związane z tym update'em, między innymi ile można zarobić na tym nowym biznesie, czy się opłaca, różne też porady związane z misjami, ukryte pojazdy w plikach gry i tak dalej, i tak dalej, także myślę, że warto się z tym wszystkim zapoznać. Na wstępie też przypominam o zostawieniu łapki w górę pod tym filmem, tym bardziej jeśli ci się ten odcinek spodoba, i do zostawieniu suba na kanale razem z dzwonkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów z G T A pięć, ale też ze zbliżającego się G T A sześć. A my już tutaj przejdźmy do odcinka. Sponsorem kanału jest Eneba, strona, na której możesz tanio kupić gry, doładowania do PlayStation Network, Game Passy, walutę do gier, jak choćby V-dolce i wiele więcej po korzystnych cenach. Kliknij w link w opisie i sprawdź, czy znajdziesz coś dla siebie. Pierwszą rzeczą jest nowa opcja szybkiej podróży, która pojawiła się w fabryce ubrań. Znajduje się ona na samym dole budynku, więc musimy skorzystać z windy, aby zjechać na dół, a następnie przejść do konkretnie tych drzwi, ponieważ tylko w tym miejscu możemy skorzystać z tej opcji. Możemy się teleportować do różnych miejsc, przeważnie do różnych stacji metra znajdujących się na mapie, więc są to po prostu podziemne tunele, którymi przedostajemy się do wskazanych miejsc. Swoją drogą jestem ciekaw, czy teoretycznie istniały one w tym miejscu jeszcze w czasie, kiedy fabrykę posiadał Lester. Niby fajna opcja, jednak uważam, że niepraktyczna, ponieważ nie możemy korzystać z tych przejść podczas zleceń w nowym biznesie albo podczas robienia różnych misji, na przykład przygotowań do napadu na kasyno. Jedyne praktyczne zastosowanie, jakie znalazłem, to jest zgubienie w ten sposób policji, bo nawet kiedy mamy ją na ogonie, to możemy z tego przejścia skorzystać. Może wy macie jakieś pomysły na zastosowanie tej nowej opcji, jeśli tak, to napiszcie o tym w komentarzu. Idąc dalej, na mapie pojawił się nowy World Event, dzięki któremu możemy zobaczyć radiowozy, które póki co są dostępne tylko w plikach gry i zostaną dodane do zakupu na przestrzeni najbliższych miesięcy, więc jest to okazja do ich wstępnego przetestowania, chociaż pewnie większość osób będzie tutaj zainteresowana najbardziej policyjnym kuketem D dziesięć. Event pojawia się w dwóch miejscach, ale jeśli chcecie na niego trafić, to wystarczy stanąć w tym miejscu, które teraz widzicie, ustawić menu interakcji opcję respienia się w ostatniej lokalizacji i zmieniajcie co chwila sesję na publiczną, co jest bardzo ważne, i za którymś razem powinniście trafić na te radiowozy. Według mnie jest to najlepsza i najszybsza metoda trafienia na ten event, gdzie po kilku minutach powinno wam się to już udać. Kolejna rzecz to po prostu nowe fryzury. Dodano jedną fryzurę na kobiecej i jedną na męskiej postaci. Teraz widzicie na ekranie, jak się one prezentują i w mojej opinii wyglądają całkiem nieźle.
Wracając do tematu radiowozów, Rockstar dodał w tym D L C nowe wezwania policyjne, które dostępne są w radiowozie, którego zakupiliśmy, czyli musicie zakupić któryś z tych radiowozów, aby móc wykonywać te misje. Nowych misji mamy dwie, więc pula jakoś bardzo się nie zwiększyła, jednak widziałem gdzieś informację, że w plikach gry w najbliższym czasie mogą pojawić się kolejne, więc czas pokaże. Za każde wykonanie misji policyjnej dostajemy dwadzieścia pięć tysięcy dolarów i pięćset R P, więc jest to bardzo mało, ale te misje głównie wykonuje się dla zabawy, jeśli ktoś chce pobawić się w policjanta w G T A Online. A zostając jeszcze przy tematyce policyjnej, w radiowozach zmieniono także tryb włączania i wyłączania syreny. Teraz mamy możliwość włączenia syreny, ale zostawienia samych policyjnych świateł. Wszystko mamy pod tym samym przyciskiem co zawsze, trzeba go po prostu wielokrotnie wciskać. Mała rzecz, ale fajna. Idąc dalej, teraz może pokażę kilka rzeczy związane z nową generacją konsol, ale jeśli chodzi o stare generacje i o P C-ta, to jeszcze nie koniec, zaraz do tego wrócimy. Na nowych generacjach zaktualizowano warsztat w garażu w klubie Vinewood. Jest to miejsce dostępne dla posiadaczy abonamentu G T A Plus, w którym to możemy przechowywać i modyfikować różne pojazdy. W nowym D L C w warsztacie Rockstar doda możliwość tuningu U H O, czyli mówimy tutaj choćby o przerabianiu niektórych pojazdów do H S W. Dodano także możliwość montowania modyfikacji driftowej, dodano także tuning od Benego, czyli głównie mówimy tutaj o lowriderach, ale nie tylko. Oraz dodano kolorowe reflektory, które znamy już choćby z Areny Wojny, czyli wychodzi na to, że garaż klubu Vinewood posiada już prawie wszystko, czego potrzebują pojazdy. Kolejna rzecz, bardzo drobna, która również tyczy się konsol nowej generacji abonamentu G T A Plus, to nowa opcja w aplikacji w telefonie. Teraz dzięki niej możemy odebrać wszystkie zniszczone pojazdy za darmo, bez dzwonienia do Mors Mutual. Jest to kolejna aktualizacja tej aplikacji i nie zdziwię się, jeśli nie ostatnia, więc mamy tutaj coraz to więcej opcji i zaczyna to wyglądać coraz sensowniej. Póki co na konsolach nowej generacji spotkamy także nowy karabin, który nazywa się El Strickler i będzie on dostępny na wszystkich platformach w późniejszym okresie, ale na tą chwilę dostęp do niego mają tylko posiadacze abonamentu G T A Plus. Karabin znajdziemy w furgonetce z bronią i wyróżnia go kilka dotąd niespotykanych rzeczy. Pierwsza to inny kolor latarki i nie zdziwiłbym się, jakby Rockstar zaczął wprowadzać różne ich kolory w wielu broniach, ale póki co jest to tylko mój domysł. Oryginalną rzeczą jest także inny kolor pocisków smugowych, co w sumie i tak jest ledwo zauważalne, a poza tym ten karabin to po prostu inna wersja karabinu wojskowego, który jest dostępny w grze już od dawna i teraz dodano tak jakby jego wersję M K dwa, jednak już z narzuconymi ulepszeniami. Z minusów, o których warto powiedzieć, to jest to, że dalej posiada limit czterdziestu pięciu naboi w magazynku, kiedy większość karabinów ma ich sześćdziesiąt, a poza tym wiele z perspektywy technicznej się nie zmieniło i karabin wypada dosyć średnio w porównaniu do konkurencji. I ostatnia rzecz w tym odcinku nawiązująca tylko do konsol to jest karnet. Są tutaj do zdobycia ciekawe rzeczy jak czapka Pawla, co jest dosyć oryginalnym nakryciem głowy dla naszej postaci, Bezrękawnik, specjalne malowanie do Terrorbite'a i samochód, którego na chwilę obecną nie da się kupić. Będzie on dostępny dopiero za kilka tygodni, a może i nawet miesięcy, więc na chwilę obecną możecie go zdobyć tylko w tym miejscu. Wracamy już do rzeczy występujących na każdej platformie i teraz skupimy się na wyścigach drag. Rockstar teraz praktycznie co D L C w nich coś zmienia, ale tym razem w swoim patchnocie napisali, że powiększono w nich tylko zarobki. I żebyście sami nie musieli sprawdzać, ile teraz można na nich zarobić, to sprawdzałem to na live'ie razem z trójką widzów, bo tyle osób maksymalnie może brać w nich udział. Ustawiliśmy wygraną w wyścigu po trzech rundach i za każdą wygraną rundę przy udziale czterech graczy dostawałem dwa tysiące dwieście trzydzieści pięć dolarów, poza finałową, czyli trzecią wygraną z rzędu, gdzie dostałem sześć tysięcy dziewięćset piętnaście dolarów, czyli za trzy rundy wyścigu drag, w którym brała udział maksymalna liczba graczy, co pamiętajcie dodatkowo premiuje zarobek, i za wygraną w całym trybie zarobiłem łącznie jedenaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt pięć dolarów w około sześć minut, czyli tyle co nic. I nawet jeśli by Rockstar zrobił na to premię, to połowa rzeczy, która w tej grze istnieje, i tak byłaby bardziej opłacalna od robienia tych wyścigów. I to w dodatku, kiedy byście je wygrywali za każdym razem. Więc Rockstar dostrzega to, że w niektórych aktywnościach wypada zboostować zarobek, aby zachęcić graczy, ale po raz kolejny robią to na tak małą skalę, że nie zmieni się nic, nawet w przypadku ewentualnej premii tygodniowej razy pięć. Idąc dalej, wracamy teraz do fabryki ubrań, a konkretnie do Terrorbite'a, który od ostatniego D L C ma z nią ścisły związek. Od teraz możemy go przechowywać w fabryce, a ponadto został wzbogacony o nowe opcje. Pierwsza z nich to możliwość zainstalowania modułu, który sprawia, że stale jesteśmy ukryci na radarze, kiedy tylko znajdujemy się w środku Terrorbite'a. Nieważne czy siedząc za kierownicą i jeżdżąc po mapie, czy będąc w środku korzystając na przykład z komputera, albo z warsztatu broni, albo warsztatu M K dwa. Bardzo fajna rzecz, jednak czekam, aż w G T A zacznie pojawiać się coś podobnego, co będzie można jakoś powiązać z biznesami i ze sprzedawaniem towaru na publicznej sesji, bo póki co mam wrażenie, że tą opcję będą wykorzystywać głównie griferzy. Wspomniałem już o komputerze i on również dostał aktualizację. Centrala biznesów, którą możecie kojarzyć z salonu gier, znajduje się teraz także w środku Terrorbite'a, co w mojej opinii zostało zrobione trochę na odwal się, ponieważ teraz w Terrorbite'cie mamy dwa komputery, w których niektóre opcje się powielają, jak choćby namierzanie niektórych ładunków z biznesów. Fajne na pewno jest to, że możemy teraz z tego miejsca kupować zasoby do bunkra czy do klubu motocyklowego, jednak poza tym nie widzę jakichś większych zastosowań w praktyce i raczej to niewiele zmieni w prowadzeniu biznesów, o ile zmienia cokolwiek. Jeśli posiadacie centralę biznesu w salonie gier, to uważam, że nie ma potrzeby, abyście ją kupowali w Terrorbite'cie, ale to jest tylko moja opinia. Trzecia nowa rzecz, która moim zdaniem jest totalnie bez sensu, to skaner przedmiotów kolekcjonerskich i polega to na tym, że prowadząc Terrorbite'a i uruchamiając ten skaner, na radarze wyświetlają się rzeczy kolekcjonerskie, których jeszcze nie zebraliście, jak na przykład produkty L D Organics, karty kolekcjonerskie albo figurki z Splaczałego Gniewu. No tych znajdziek w G T A mamy bardzo dużo, ale uważam, że tutaj także zmarnowano potencjał tego pomysłu. Po pierwsze, na radarze nie widzimy, jaki rodzaj znajdźki znajduje się w naszym pobliżu, wyświetla się jeden jednolity znaczek, a po drugie w niektórych miejscach są one trudno dostępne.
i nie wjedziemy tam siłą rzeczy Terrorbyte'em. Wtedy jesteśmy zmuszeni z niego wysiąść, a kiedy to zrobimy, to skaner się wyłącza i tracimy z radaru namierzoną znajdźkę. Starałem się korzystać z tej opcji, ale szczerze częściej to irytowało niż pomagało. Poza tym polecam stronę G T A Web kropka E U, na której znajdziecie wszystkie znajdźki. Możecie sobie je przefiltrować według kategorii, czyli możecie ustawić sobie tylko karty kolekcjonerskie, nadajniki, figurki, produkty L D Organics i tak dalej, i tak dalej. Mamy tego pełno, wszystko wyświetla się na całej mapie i dodatkowo mamy zdjęcia, aby łatwiej było nam się połapać, gdzie dokładnie się to znajduje. Więc wracając do Terrorbyte'a, ta opcja byłaby bardziej sensowna, gdyby można było wybierać namierzanie konkretnej znajdźki i gdyby one były podświetlane na całej mapie, a nie tylko w promieniu kilku metrów od nas. A ostatnia rzecz, jaką tutaj dodano, to po prostu zwykły zagłuszacz namierzania rakiet, to znaczy taki opresor M K dwa nie będzie w stanie nas namierzyć. Jeśli oglądaliście w tym roku zaktualizowany odcinek o najbardziej pancernych pojazdach w G T A pięć, no to wiecie, że Terrorbite jest drugim najbardziej wytrzymałym pojazdem w grze, jest w stanie wytrzymać ponad trzydzieści rakiet R P G, a jeszcze więcej rakiet namierzających, które zadają mniejsze obrażenia. Teraz dochodzi do tego zagłuszacz, więc trzeba będzie się jeszcze bardziej napocić, aby zniszczyć Terrorbite'a, więc nie wiem, czy z takiego punktu defensywnego Terrorbite nie jest najlepszy w grze pod tym względem. Więc podsumowując nowości w Terrorbite'cie, dwie opcje, których nie dało się zepsuć, czyli zagłuszacz rakiet i ukrycie na radarze, działają dobrze i zwiększają defensywę Terrorbite'a, a pozostałe dwie opcje, które miały największy potencjał, to znaczy centrala biznesów i skaner znajdziek, w mojej opinii mogły zostać wykonane o wiele lepiej. Idąc dalej, zostajemy przy zagłuszaniu rakiet, ponieważ w najnowszym D L C dodano tą opcję do kilkudziesięciu samochodów i motocykli. Ciężko wymienić je wszystkie, ponieważ jest ich bardzo dużo, więc listę pojazdów pozostawię wam w opisie. Oczywiście dodanie tej rzeczy jest odpowiedzią na istnienie takich pojazdów jak Deluxo czy Oppressor M K dwa, które denerwują graczy na publicznych sesjach, tym bardziej, że zwykłe pojazdy nie mają szans w starciu z nimi. Także z tej zmiany myślę, że najbardziej będą zadowoleni gracze, którzy zazwyczaj po mapie poruszają się zwykłymi samochodami i motocyklami. I ostatnia rzecz w tym odcinku to oczywiście ubrania, które są dodawane co D L C, a w tym update'cie dodano ich całkiem dużo, bo aż sto sztuk odzieży męskiej i sto sztuk odzieży damskiej. To już każdy z was musi sobie na spokojnie przejrzeć, co zostało dodane. Mi osobiście podobają się bluzy, które teraz widzicie na ekranie. I teraz też wam pokazuję najwięcej rzeczy, ile się tylko da i może coś spośród tego przypadnie wam do gustu. A w tym odcinku to już właściwie tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Zachęcam też do zostawienia suba na dole razem z dzwonkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, czy to z G T A pięć, czy ze zbliżającego się G T A sześć. Również w opisie i w przypiętym komentarzu pod tym filmem zostawiam wam link do playlisty, na której znajdują się wszystkie filmy z tego D L C, między innymi ile można zarobić na nowym biznesie, porady związane z misjami, ukryte pojazdy w plikach gry i tak dalej, i tak dalej. Macie tego bardzo dużo i warto się z tym wszystkim zapoznać. A my widzimy się w kolejnym odcinku, widzimy się też na live'ach, na które was zapraszam, także do zobaczenia wszystkim, cześć!